Hello Kitty, Hello Kitty.
Wypierdalaj Gówno.
mordę.
Dzisiaj mam dla was dużo, dużo do pokazania, oczywiście bez skojarzeń.
Da się mutować takie gówno?
Nie mów teraz, co mamy zadane z historii, kurwa, gramy klanówkę!
No Peter, dalej, kto pierwszy? Chodź tu, kto pierwszy?
Nie mów teraz, co mamy zadane z historii, kurwa, gramy klanówkę!
Ogarnij się.
Hello Kitty, Hello Kitty! Dzisiaj mam dla was dużo, dużo do pokazania, oczywiście bez skojarzeń. No ja pierdolę, no ciś, ciś niego, kurwy syna, bo zaraz załączę aimbota, bo się kurwie. No ciś, kurwa, ja pierdolę.
Ej, ogarnij to.
Hello Kitty, Hello Kitty.
Siema, siema.
Kurwa, wszystko muszę sam robić, debile pojebane. Zdegraduję was, zdegraduję, wyjebię was w pizdu, kurwa, jego mać.
A nie, bacie.
Hello Kitty, Hello Kitty.
Wszędzie mógłbym teraz rage'a na ciebie zrobić, ale taki głupi nie jestem.
Hello Kitty, Hello Kitty.
Pindował mi się, że jest fajny. He, he, he.
Dzisiaj mam dla was dużo, dużo do pokazania, oczywiście bez skojarzeń.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciąg po mojem chodził, moje pieniądze zabrał, kto mu dał takie pozwolenie?
Dokładnie.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali? Kurwa, ja ci dam, kto to mówi?
Hello Kitty, Hello Kitty.
Siema.
Dzisiaj mam dla was dużo, dużo do pokazania, oczywiście bez skojarzeń.
Idź tam w japę ojcu.
Wiesz, że ej, ol to z YouTube'a puszczę. To razu bym mu bana wpierdolił.
Mam dobre serce dzisiaj. Dla wszystkich.
Ty dobre serce. To...
Ja pierdolę!
Chodź ze mną
Idź tam w japę ojcu.
Chociaż banuj tego by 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 by.
Kurwa, wszystko muszę sam robić! Debile pojebane! Zdegraduję was! Zdegraduję, wyjebię was w pizdu, kurwa jego mać!
Weź kurwa, chodź!
Dzisiaj mam dla was dużo, dużo do pokazania, oczywiście bez skojarzeń.
Ja ci powiem, wypierdalaj.
No ja pierdolę, no ciś, ciś niego, kurwy syna! Bo zaraz załączę aimbota, bo się kurwie! No ciś, kurwa, ja pierdolę!
Morda śmieciu w trupie to.
Nie mówi teraz, to mamy zadane z historii, kurwa, gramy klanówkę! No ja pierdolę, no ciś, ciś niego, kurwy syna! Bo zaraz załączę aimbota, bo się kurwie! No ciś, kurwa, ja pierdolę! Kurwa, wszystko muszę sam robić! Debile pojebane! Zdegraduję was! Zdegraduję, wyjebię was w pizdu, kurwa jego mać!
Dobre. Nie no, to
Gdzie on to w ogóle wpisuje?
Idź tam w japę ojcu.
O, truskawka, tak?
Hello Kitty, hello Kitty!
Hello Kitty, hello.
Dzisiaj mam dla was dużo, dużo do pokazania, oczywiście bez skojarzeń.
Na ambonie to pogadaj, a nie.
Kurwa, wszystko muszę sam robić! Debile pojebane! Zdegraduję was! Zdegraduję, wyjebię was w pizdu, kurwa jego mać!
Amore pomidore.
No kurwa.
Umyj paździerz, suko.
Ha, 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 zaraz wyjdziesz.
Idź tam w japę ojcu. Gratis, ale masz nick jak mój stary.
I kto to gada?
No truskawka bodajże, truskawka, tak.
Ja chcę.
Kajsiś, Kajsiś, szybko, idzie.